Strzela mnie z łuku, no pozdro.
Biegnij sobie w rę- z rękoma w górze, to szybciej biegasz.
Mówisz?
No.
Wali mi na łeb, gościu.
A jo.
Really?
Wręcz mi wypadł, no ku... Pozdro! Wypadł mi wręcz do aut, no.
Dobra, dobra, luzik.
No, bo tam...
Jo, ludzik, dobra.
No zbiera się.
Ej, co jest The Arch? To jest, co to jest? O.
Łuk, łuk.
A, dobra, dobra. To może idź na łuk może, co? Zresztą.
Jak chcesz ten dynamit?
No daj, oś ten dynamit, bo muszę zrobić ten.
O, typek dropnął trzy lata.
Nieźle. A wy macie żoła?
Pozdro, wręcz mi wypadł, no. Pięknie po prostu.
Ja mam.
To dawaj.
O, siwa kurtka.
No a to spoko.
Nie muszę już sobie robić. Całkiem dobrze, nie?
No.
czterysta sekund muszę jeszcze czekać.
A ty masz?
Ja jeszcze mam sześć dużo.
Y, Jutro o której będziecie?
Nie wiem, ja to mam to są święta, tak nie wiem w sumie.
Też nie wiem, o której będę. Ale może z rańca będę.
Właśnie albo z rana, albo gdzieś tak pod wieczór, nie?
Ja będę o piątej może.
O piątej rano czy o piątej wieczór?
Y, Rano i w południe.
Pozdro, ten wręcz głupi, no jakby mi nie mogła dzida wypaść. Plecak. A dobra, ten wręcz to wiesz. I tak mamy wszystko nakłada na samochód, więc nie jest tak potrzebny już.
No, no zawsze wiesz.
Kolorki.
Przydany.
Lepiej, nie? Dobra, tepnie się do mnie ten. Mm, Anknął, to pozbieram metal.
Zaraz.
A jeszcze na łuku już?
Chcę złożyć tego, tą kangę, bo mam kangę, słuchaj, na hangarach z kołami i z trybami bez tego, bez silnika.
Haj, haj. Ej, haj, gdzie jesteś?
Y, na końcu pustyni.
To idź na łuk.
Wiem, idę.
No to idź, no idź tym tym łukiem. Będzie szybciej.
Nie.
Co nie? Prosić cię nie będę.
I jak tam nagrywanie?
No normalnie już się nagrywa. Nie ma spadków F P S-ów, nie ma niczego.
Mam kangę.
Nie ma?
Nie ma, nie ma w ogóle.
No to git.
To jest stałe sześćdziesiąt. Ponad.
Mam kangę, więc bez lipy.
Ale to weź podejść na łuk, bo ja zanim będę to...
Na łuk? No zaczekaj, no to za chwilę podjadę. A po co mam podjeżdżać na łuk? Ej, nawet światła ma, jak się łączy światła?
R.
No ale...
E, to wysiadłem z samochodu.
R. R.
Ach, R. Dobra, ja wysiadłem.
Dobra, idę warpem.
Wysiadłem z samochodu w kandze.
Ej, tepnij do mnie coś z betonem.
Wpisz kit buduj.
No mam, ale tylko osiemdziesiąt.
A no i co tam się zrobi na dwa?
Robię dwadzieścia betonu. Może myślę po sto.
Dobra, mamy kangę, więc bez lipy już. tysiąc setem.
To git.
Myślę, że szkoda, że tego szkoda do silnika tysiąc sto, ale mam jeszcze drugie i, i wręczę, ale... To się zdarza na bambikowych hangarach.
No padłem.
Ja mam jeszcze dwie tysiące dokłada, to ja nawet mam to w dupie.
Jak spadłeś, to, to tepnę się do mnie z tym, z kamieniem. Czy z kamieniem, tylko z tym, z betonem?
Nie no, nie tepnę się. Wpisz ukośnik rol materiały.
Oczywiście zachęcamy do rajdowania nas.
Rol materiały.
Powiedzcie mi, jak ktoś wyjdzie z serwera.
No to za chwilę ktoś wychodzi, kto chwilę coś wchodzi, to wiesz. To ciągle musisz coś próbować.
Nie mogę.
Mogę się założyć, że nie jesteś jedyny, który próbuje wejść na serwer.
No nie.
O, wiarpa.
Więc no. Ile mamy itemów ogólnie?
Ej, idziemy na ten meteor?
A gdzie on jest?
Arch. Łuk.
To śmigamy.
Tylko że ja nie mam czym.
Warp?
Nie ma warpa.
No to idziemy z buta, czy, czy się opłaca?
No to chodź.
W ogóle za ile on wybucha?
Chodź. Spada za minutę.
Aha, to mamy na spokojnie czasu, dobra.
No to chodź.
Chyba Homarda.
Wezmę się sobie owrąga. Na drogę. Komu w drogę, temu gówno pod nogę, hehe. Śmigamy.
No nie, to wiemy.
Ktoś strzela silnik dokłada tysiąc set. To my byśmy mogli sprzedać dwa.
Trzy.
Napiszę.
Sprzedaj nawet do, do, do auto, do auto legendy. Do pompy.
Wyszedł ktoś?
Sprzedam tego. Nie wiem, czy ktoś wyszedł.
Nie no dobra, nie, we, nie wyjdzie się tędy. No idź tamtędy.
Sp- sprzedamy tą dziewięćset do auta może.
Nawet legendę sprzedaj.
Co? No, coś nas owalą? pięć minut mamy do, do, do meteoru.
No to troszkę mało.
Dobra, zdążymy, to łuk to jest rada moment.
Dużo. Przecież bardzo to jest kawałek.
Ej, dwóch typa tam biega, cholera. Może mają mojego, mój silnik, mój wręcz.
Jesteś za mną?
Nie wiem.
Psst. Obiecująco.
O, dwa luty.
A ta Ola tutaj nieźle kosi.
To jest chyba szybka Ola.
Hasher zginął. Hasher to jest youtuber, nie?
No.
Nie wiesz?
A ja nie wiem. Nie znam się na tych youtuberach. Jednego youtubera, którego znam z tego, z Hurtworlda, to jest Onkezi.
I, i, i super.
A i... Ej, walą do mnie!
Zemki widzę.
Pompa!
O kurde.
To niezłe.
To niezły ten. Zbiera mnie. Dwóch mnie zbiera.
Weź po pompie.
Wiesz co mam dla ciebie?
Co?
No.
Co?
Tryby do Kangi sto czterdzieści.
Super, już złożyłem kangę ze setką.
A ty przecież możesz ukośnik kar to remowe.
No i ale usuwasz wszystko, nie? Czy silnik też?
No też można.
No widzisz.
Walą do mnie.
No, pograno, oni są przywaleni. Dobra, mam to gdzieś. Jakaś pompa. Ile jest żelaza? Złożę sobie za chwilę to. Snajperę. Uzbrojenie. O, pistol.
Ty, strzel- byłem w hangarze, nie? I weszli, od...
No.
I weszli akurat wtedy, gdzie się tepałem na chatę.
No to nieźle.
No, easy. Ej.
Chodź ze mną na podkulę wtedy.
Czekaj. I mam osiem ammo do pompy.
No to odłóż się, odłóż się.
Teraz cztery. Ej, drzwi zamykaj ze sobą.
No, próbuję, ale wbijesz się na drzwi, jakby wiesz, o co chodzi.
Chodź te tryby w kandze sobie wymienisz.
To za chwilę. Na razie mi się nie pali. Odłóżymy je do skrzynki później. Idziesz na kulę?
Chwila.
Nie wymieniaj mi tych trybów na razie.
Jak ty masz sto czterdzieści.
Mam sto czterdzieści w kandze?
No.
No to bez lipy. pięćdziesiąt jeden sekund do rola mam prawie jednego.
Jak red kurtka, druga to moja.
Chyba nie. Hmm.
Była moja.
Możemy się wymienić za pompy. Albo za jakiś, za jakikolwiek w ogóle, do czego trzeba naboi, oprócz... Nawet pistolet może być. Lubię ten pistolet. Jak mi poleci karabin albo pompa, to mam... To, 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 to jest dobrze, nie? To jest git. Ej, idziesz na tą kulę?
Nie chce mi się.
No, to fajnie.
Czy na meteor.
trzynaście sekund. I wyrzuciłem se kilof.
Ja w sumie muszę spadać już, nie?
Wrócił ktoś?
Ja w sumie już muszę spadać, bo mi się nie chce już grać.
No to jak będziesz wychodził, to powiedz temu koledze na, na, na T S-ie, to niech on wbije, równo.
No.
Dobra, to czekaj. A, to wiem.
To odłóż tam co potrzebne do skrzynek.
To ja się żegnam z odcineczkiem, nara.
Elo, elo. Też będę włączył odcinek.
Wy, wyszedłem już.
Dobra, dawaj, podłączaj, podłączaj się, dawaj.
Pełen.
Pełen już?
Wbijasz?
Pełen.
No pozdro.
Pełen.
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 Jest, podłączył się jakiś E G P L.
No to.
Ja.
Dobra, nara, ziomy.
Siema.
Eluwa.
Jak coś to wbijam o piątej, nie? I ej, złącz się auto, jak wbiję o piątej.
Rano?
E, sombrero, pozdro.
No. Zostaw mi.
Nie?
Eldo.
Elo. E, no to to sombrero bez lipy.
User disconnected from your channel.
Ej, jesteś w bazie?
Nie, baź nikogo nie ma.
Kurde.
Moja pompa. Dlatego nie lubię mieć niesławki. Zawsze jak mam niesławki, to mi wylatuje coś dobrego. Dobrze, że mi kurtka nie poleciała, ani kilof.
Weź do bazy, proszę cię.
No zaraz. Skopię sobie trochę czerwonego chociaż. A masz żelazo?
Mam dwadzieścia osiem. Dobra, to w dzisiejszym odcinku na tyle będzie.
A...
Kończę odcinek.
Elo, żegnam.
Co?
Skończyłeś już odcinek?